Witajcie, słuchajcie, mam dla was, dla miłośników tarota coś bardzo pięknego. Jestem w Mediolanie, zamek Visconti Sforza, tak zwany zamek Sforzów, gdzie, jak nie wszyscy wiedzą, albo większość ludzi wie, no nieważne, rozpoczęła się historia tarota na świecie, gdzie pierwszą talię kart namalował Bonifaco Bembo, tutaj właśnie dla księcia. I słuchajcie, jestem podekscytowany. Jest to niesamowite miejsce. Mam nadzieję, że dzisiaj to jest szóstego grudnia, więc nie udało nam się przed chwilą wejść, są kolejki wszędzie i wszystko jest skrócone, czy, krócej czynne. Mam nadzieję, że uda mi się wejść, pozwiedzać, kupić bilety. E, niesamowita, słuchajcie, sprawa. Właśnie dla wszystkie karty tarota, które oglądacie, gdzie widzicie herby rodowe, poszukam się, postaram się odnaleźć. O, nawet są tam, zobaczcie. Niesamowite, słuchajcie. Takie symbole można znaleźć na kartach tarota. E, karty tarota jako pierwsze udokumentowane były, słuchajcie, e, jako pierwsze udokumentowane, e, no były, słuchajcie, właśnie namalowane, zrobione dla rodziny Visconti. E, skąd wiem, że to pierwsze udokumentowane? Są różne teorie na temat tarota, gdzie powstało. Niektórzy piszą, że mówią, że tam od Cyganów, niektórzy nie wiadomo skąd. Ale prawda, słuchajcie, jest taka, że no tutaj się to wszystko zaczęło. Dlaczego? Bo są pierwsze dokumenty, jest obraz grający w taroci i karty w muzeach. Postaram się tylko do was dotrzeć. A na razie, słuchajcie, jestem podekscytowany, idę <laughs> dalej do zamku. E, dla mnie to jest, e, <laughs> aż jestem wzruszony, ogromna przygoda. Bo coś, co kocham, e, mogę zobaczyć. Wchodzimy na dziedziniec zamku. Zamek jest przepiękny. E, coś, co kocham, słuchajcie, mogę zobaczyć, mogę dotknąć i e, no i tu się zaczęła historia tarota. Tak naprawdę karty tarota doprowadziły mnie w to miejsce. E, idziemy dalej, przepięknie tutaj jest. Wszystkie moje poszukiwania, jak wiecie, historyczne, symboliczne, jak wiecie, ja no docieram, jak widać, do docieram do, do, do samych szczegółów. Słuchajcie, jestem na dziedzińcu zamku. E, zaraz was pozdrowię, poproszę tutaj e, kogoś, żebym, żeby przejął ten telefon. Pozdrawiam was serdecznie z dziedzińca zamku, gdzie powstał tarot na świecie. Właśnie obrazy, postacie często też były, e, też były, słuchajcie, mm, też były to właśnie postacie, które były postacie na taliach Visconti, Visconti Sforza. To są postacie, które, słuchajcie, były malowane mm, na kartach tarota, na pierwszych arkanach wielkich. E, zaraz was pozdrowię, poproszę tutaj kogoś, żeby podtrzymał. Pozdrawiam was serdecznie, słuchajcie, idę zwiedzać, idę oglądać. Pogoda, no, nie jest zła. Rozgrzewają mnie energię, emocje. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Robert Górnicki z Mediolanu. Wyłącz jak możesz. Cześć.